Chcesz kupić grę taniej? Nie ma promocji na Steam? Wpadnij i kup grę na Instant Gaming. Link w opisie.
Siemaneczko, hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj areeczeek, dzień dobry i dobry wieczór. Witam was, kochani, w takim całkowicie w sumie innym filmie na moim kanale, ponieważ dawno takiego chyba w sumie filmiku nie było, żebym wam pokazywał, gdzie byłem sobie na zakupkach. Ale nie ukrywam, że ta siata, która jest tutaj, o, ona już trochę, słuchajcie, ze mną leży. Czeka na moment, kiedy ja usiądę i nagram dla was ten materiał. I sobie myślę, kurczę, może nagram, tak wiecie, wcześniej, najwyżej go opublikuję wtedy, kiedy faktycznie będzie na przykład jakaś luka w filmie i sobie myślę, dobra, to będzie dobry pomysł, żeby właśnie tak sobie zorganizować czas, żeby właśnie wziąć tą całą torbę. To jest stricte cała torba ze sklepu Sinsay, słuchajcie, bo wybrałem się na zakupy i bodajże to było, nawet żeby wam nie skłamać, w styczniu jeszcze? Nie wiem, jakoś to było, pamiętam, że w styczniu, pamiętam, że właśnie nie wiem, to była może ta niedziela handlowa? Ja wiem tylko jedno, że po prostu wziąłem dwie stówy z moich oszczędności, mówię, kurde nie, idę na zakupy. Mam po prostu taką ochotę, bo sobie ogarnąłem szafę, wiecie, poprzymierzałem ciuchy, to co mi się podoba, to co mi się nie podoba, to co do wyrzucenia, spodnie, takie i takie. Po prostu robiłem sobie taką stricte organizację. Tak, to musiało być w styczniu, bo to było tuż po moim mm, tygodniowym urlopie, potem stwierdziłem, jadę na zakupy. I słuchajcie, zrobiłem sobie porządki, mówię, dobra, jadę do Sinsaya, bo akurat mimo wszystko, że w Sinsayu mm, czasami z tą jakością może być bim bam bom, to jakby ja lubię tam robić zakupy. Tam to jest sklep stworzony trochę dla mnie, on jest trochę taki bardzo e, w moim stylu, bo na przykład jak idę do Reserved, to mi się dużo rzeczy nie podoba. W Croppie ostatnio też mi się nic nie podoba. Ewentualnie gdzie mi się jeszcze podoba, no to na przykład jest House, tak? W House'ie mi się też troszkę rzeczy podoba. W Bershce kiedyś się ubierałem, teraz nie wiem, tak jakoś nie, nie w mój styl to wszystko wpada. Ciężko to tak naprawdę mi określić. Dlatego Sinsay to jest taki dla mnie sklep, gdzie ja naprawdę lubię się ubrać. Ja wiem, że jakościowo czasami te rzeczy, ale uważam, że i tak fajnie zrobić, słuchajcie, zakupki w Sinsayu, więc jeżeli nie robiliście jeszcze zakupów w Sinsayu, to was zachęcam, słuchajcie, bo można wyrwać naprawdę fajne ciuszki w fajnych, tanich cenach, bo nie oszukujmy się, no tutaj rzeczy są mega tanie i patrzę na to, że dam po prostu jest chyba dwieście dwadzieścia złotych za taką wielką pakę, słuchajcie, zakupów. W ogóle nie wiem, skąd mam tą torbę, ale mam takie w sumie trzy torby w samochodzie. Nie wiem, gdzieś musiałam je kupić, taką, wiecie, Całą pakę, słuchajcie, tych toreb. Taka przydatna torba, słuchajcie, pakuję tam rzeczy, jakby ja jestem z tych osób, która mm, nie lubię przepłacać pieniądze za na przykład siatki, za torby. Uważam, że kupić, załóżmy, konkretne takie torby wielorazowego użytku i sobie ich po prostu używać niż, wiecie, za każdym razem w każdym sklepie kupować siatki. Fakt faktem, no wiadomo, no w holu, jakbym wam pokazał siatkę Sinsaya, wyglądałoby bardziej profesjonalnie, ale no bez przesady, jakby nie siatka jest najważniejsza, jakby nie do końca to, jak wygląda wizualnie, ma znaczenie, a znaczenie ma to, co kryje, słuchajcie, w środku. A dzisiaj, tak jak już wspomniałam, haul zakupowy ze sklepu Sinsay. Zakupy były robione, słuchajcie, stacjonarnie, chociaż potem e, skapnąłem się, że przez, e, przez chyba internet było dziesięć procent taniej i sobie myślałam, super, super Arek, ale dobra, no już trudno, rzeczy mam pokupowane, słuchajcie, więc nie zostało mi nic innego niż przejść, mam nadzieję, do zakupów. Mam nadzieję, że gdzieś tu jest paragon, bo metki z tego co widzę, ale paragonu ni huhu, więc myślałam, że paragonu może nie mam. No trudno, słuchajcie, tak się też czasem zdarzy, ale przejdźmy, słuchajcie, do odpakowywania, słuchajcie, tej torby i pokazania wam, co sobie, słuchajcie, kupiłem. I pierwsze co widzę, że już są dresy i bardzo dobrze, bo słuchajcie, ostatnio robiłem porządek w moich dresach i po prostu potrzebowałam zwykłych, klasycznych, słuchajcie, dresów. Są to czarne dresy z e, białymi sznurówkami, zwykłe czarne dresy z e, oczywiście ściągaczem, ja uwielbiam ściągacze, a takie bardzo mocno podobne, no już były trochę przetarte, wiecie, one się już trochę, że tak powiem, zleżały e, i po prostu stwierdziłem, dobra, tamte wyrzucam, nie ma co, choć jeszcze sobie je zostawiłem, ale teraz jak już mam te spodnie, słuchajcie, sobie kupione, czyli zwykłe dresiki, akurat jeśli chodzi o dresy, to ja noszę w rozmiarze L, na mnie pasują ideolo, więc sobie takie dresiki kupiłem. Tutaj widzę, nawet nie zwróciłem na to uwagę, jak kupowałem, że tutaj jest logo. No i co? W sumie kwota to nie było pewnie dużo, no właśnie, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc słuchajcie, myślę, że jak za te pieniążki to naprawdę... Halo? Wyostrzy się czy nie? O! Jak za te pieniążki rozmiar L całkiem, całkiem spoko. Gdybyście chcieli, tu z tyłu jest jeszcze indeks tak zwany, w razie czego myślę, że jak znajdę te, ten cały towar, że tak powiem, który dzisiaj mam, to podrzucę wam oczywiście linka w opisie, gdybyście chcieli. Słuchajcie, no skład nie jest szałowy, bo to nie jest czysta bawełna. Strzelam, że tu jest poliester, zresztą ja go czuję, że tu jest ten poliester. Ale ym, nie jest aż tak on mocno wyczuwalny na całe szczęście, bo czasami jak kupuje się dresy, słuchajcie, to jest największy z tym problem. Czekajcie, szukam właśnie składu dokładnie, żeby wam przedstawić ten skład, ale jak zwykle teraz już nie pamiętam, bo jak zawsze robię zakupy, to zerkam na skład, bo dla mnie skład jest ważny. Ja bym chciał, żeby materiał mimo wszystko oddychał. O właśnie, mam.
To jest, słuchajcie, niby informacja, że sześćdziesiąt procent jest to poliester, czterdzieści procent to jest bawełna, ale w dotyku, jak sobie dotknę w środku, słuchajcie, on nie jest taki... Mm, jak czasami takie dresy są takie mega grube i też mają sześćdziesiąt procent poliesteru i czterdzieści procent bawełny, a tutaj faktycznie nie czuć tej grubości. On faktycznie czuć, że jest to poliester, ale jest to delikatnie też prześwitujący materiał, a nie ukrywajmy, no bawełna jest taka zdeczka lekko prześwitująca, więc spoko. Ale no tak jak mówię, no jest to um, dla mnie całkiem okej, mimo że tak jak już wam wspomniałem, bardzo mocno zwracam uwagę na to, żeby skład był najlepiej sto procent, że tak powiem, bawełny. Ale no mówię, wziąłem je na próbę, pamiętam, że wziąłem je, słuchajcie, na próbę, przymierzyłem je i ogólnie czułem się w nich dobrze. A to jest, słuchajcie, najważniejsze, dlatego je wziąłem. I zobaczcie, trzydzieści złotych spodnie dresowe. No nie ukrywajmy, no one pewnie nie przetrwają ze mną pięciu lat, ale no na jakiś czas na pewno, na pewno ze mną będą. I słuchajcie, bluzę? Ja nawet nie wiem szczerze, co ja tu mam. A, tak, bo ja chciałam zwykłą szarą bluzę, słuchajcie, zwykła szara bluza. Oczywiście w rozmiarze X X L, bo ja jestem duży chłopak. Ale tak, na tym mi zależało, zwykła szara bluza. Tutaj eleganckie ma ściągacze, jeśli chodzi przy rękawach, tutaj na brzuszku e, też są takie, słuchajcie, ściągacze. Zwykła, zwyczajna szara bluza, słuchajcie, kwota dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc kochani, słuchajcie, naprawdę śmieszna cena. Mm, a zależało mi na jakiejś właśnie zwykłej, klasycznej, e, szarej bluzie, żeby mieć taką basicową tak zwaną. Jest delikatnie poliester, bo go czuję, czuję ten poliester. I pewnie w podobnej sytuacji jest jak właśnie, jak właśnie te spodnie. Niech ja sobie szybko tylko to znajdę, słuchajcie, jak z tym składem, bo widzicie, no teraz, kiedy dla was nagrywam, to nie pamiętam. Zgadza się, sześćdziesiąt procent to jest poliester, czterdzieści procent to jest bawełna. Ale tak jak mówię, no ja sobie je przymierzyłem, bo nie zawsze, wiecie, jest to jednoznaczne. A znam, słuchajcie, yy, znam, słuchajcie, ciuchy, ubrania, bluzy, które mają podobny skład, a są zdecydowanie grubsze, bardziej takie cięższe i tak dalej. Po prostu niewygodnie się w takich chodzi. No a tutaj naprawdę ja je przymierzyłem, pamiętam, w przymierzalni, mówię, dobra, spoko, biorę je. Więc mamy kolejną rzecz i jest to bluza też za trzydzieści złotych. Lecimy dalej. Mam tutaj bluzkę i z tego co widzę, chyba z, z wyprzedaży, z wyprzedaży, słuchajcie. I jest to bluzka, nad którą ja się osobiście zastanawiałem, bo na początku pamiętam, że ona nie do końca mi leżała. Jakby byłem nieprzekonany. W sumie jak były wieszaki, to tam sobie odstawiałam po prawej stronie dobre, po lewej stronie takie. A na krzesełko kładłem sobie, że jeszcze przemyślę. I ostatecznie to pamiętam, że należało do jeszcze przemyślę. I ostatecznie wziąłem taką koszulkę.
Słuchajcie, wziąłem taką koszulkę tutaj z grafiki po angielsku. Wybaczcie, no nie będę tego czytał, bo ja do angielskiego, wiecie, niezbyt e, dobrze znają. Ale słuchajcie, mega fajna, przewiewna, e, sto procent bawełny, więc naprawdę skład też jest całkiem spoko. Zresztą e, <laughs> cena też jest mega spoko, bo jego cena ostatecznie wychodziła dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, do, proszę was, za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no żal mi było ostatecznie nie wziąć. Mówię, dobra, wezmę. Um, przymierzyłem i naprawdę była całkiem, całkiem w porządku. I bo u mnie jest tak, słuchajcie, że jak zależy od tego, jakie spodnie mam na siebie ubrane. Miałam takie czarne spodnie? Nie wiem, miałam spodnie ubrane i ja pamiętam, że wtedy mówię, kurde, to tak mi nie pasuje i tak dalej, a ostatecznie potem sobie pomyślałam, w sumie jak przy-, ubiorę inne spodnie, w sumie będzie pasowało, nie? Więc ostatecznie po prostu tą bluzę sobie wziąłem z taką kieszonką, bo wygląda po prostu ona ładnie. I tutaj było trzynaście ziko, więc słuchajcie, super cena. A takie wyprzedaże niestety trzeba polować, bo byłem w dwóch Sinsayach i to było w Trójmieście w ogóle. Tam naprawdę dużo rzeczy było już wyprzedane, bo było widać, że po wieszakach są, że tak powiem, wolne przestrzenie. Ale ja jak szukam i na przykład mm, ja w ogóle pierwsze co wchodzę do sklepu, pierwsze co wyprzedaże, bo czasami są naprawdę fajne smaczki. I pierwsze szukam pierw po swoim rozmiarze i wtedy ewentualnie patrzę, czy mi się podoba, czy nie. Pamiętam, że tutaj było wyjątkowo inaczej, bo ja się nastawiłem, słuchajcie, na nową kolekcję, na nowe rzeczy i tak dalej, więc sobie pierw przyjrzałam nową kolekcję, nowe koszulki, nowe bluzy, nowe spodnie. Pierw to wszystkie, co jest nowe, co dopiero weszło na rynek, sobie przejrzałem, a potem mówię, w sumie dobra, zobaczę na wyprzedaży. I w jednym, i w drugim sklepie, i z tego co wiem, w jednym e, nie było nic ciekawego, a dopiero w drugim coś udało mi się fajnego czmychnąć, więc słuchajcie, warto też zerkać właśnie na wyprzedaże. No i ja mam takiego tipa, że pierw szukam mojego rozmiaru, bo wiecie, jestem duży chłopak i, i do dużego chłopaka duży rozmiar jest potrzebny. Więc pierw szukałem rozmiaru, a potem przeglądałem, czy coś z tych ciuszków mi się po prostu podoba. Jedziemy dalej. Kolejną rzeczą jest to bluza. I jest to bluza, która mi się mega mocno na stronie spodoba. Ja miałam ją zaznaczone, słuchajcie, w, w komputerze, jakby dodane do koszyka i mówię sobie, no po prostu ja muszę mieć tą bluzę, no ja muszę mieć tą bluzę, bo jest naprawdę mega, mega urocza. I jest to duża bluza e, z napisem Stay Strong. Duża, mega duża bluza. Mi się wydaje, że ona jest nawet trochę oversize i słyszałam, że ona jest w ogóle dla mnie za duża i pewnie taka była, ale słuchajcie, ja uważam, że lepiej mieć dużą bluzę, bo ja się w dużych bluzach czuję komfortowo, czuję się pewny siebie, czuję się po prostu lepiej w takich dużych bluzach. I to też jest, słuchajcie, z nowej kolekcji, również ze ściągaczami, słuchajcie, też tutaj na rękawach, tak samo ściągacze, słuchajcie, znajdują się e, na brzuszku, że tak powiem.
Tam na dole. I powiem wam, że kolor mi się mega spodobał. Mówię, jak ja to na stronie zobaczyłem, bo miałam ostatecznie faktycznie, miałam wybrane kilka rzeczy do koszyka na stronie. I wtedy według tego jakby robiłem sobie zakupy, bo i nie będę ukrywał, ale z jednej strony wolę robić zakupy online, bo sobie patrzę na to obrazki, podoba mi się, klikam, klikam, klikam. Ale ostatecznie fajnie by było też przymierzyć, dlatego sobie wybrałem to, co chciałem. Tak sobie właśnie zrobiłem przed wyjazdem do, do Sinsaya. Wybrałem to, co chciałem i wtedy dopiero pojechałem do Sinsaya i oglądałem te rzeczy. Wracając do tej bluzy. Cena też bodajże trzydzieści złotych. Tak, zobaczcie. Wszystko prawie za trzydzieści złotych. Ten odcinek powinien się nazywać Ubrania za trzydzieści złotych, słuchajcie, bo naprawdę trzy dyszki, a mega fajna bluza. Skład, no też niech niestety wiele do życzenia, bo jest to poliester i jest to ciepły poliester. To jest to, o czym wam mówiłem, że są takie poliestery, które są takie bardzo misiowate. Ale stwierdziłem, okej, idealnie na zimę. Idealnie, słuchajcie, na wiosnę, na taką temperaturę, bo jak jest wiosna, to ja przeważnie chodzę w samej bluzie. I żeby mi było ciepło, no to taki, taka bluza z poliesteru, bo na przykład mam bluzę z Lewisa, mam bluzę z jakąś kro-, z kropa i jakieś jeszcze chyba dwie bluzy, które są e, typowo bawełna i one są naprawdę cienkie. I na przykład jak ja ubieram je teraz, to mi jest zimno. A mam bluzy, które są gdzieś tam właśnie w połowie, przeważnie jest to sześćdziesiąt procent bawełna, czterdzieści procent poliester. Pytanie, czy w tej sytuacji jest tak samo, bo staram się, żeby wszystko tej bawełny było więcej. I tu jest, słuchajcie, tak samo, czyli sześćdziesiąt procent to bawełna, czterdzieści procent to poliester. Staram się właśnie w taki sposób robić e, zakupy, żeby tej bawełny mimo wszystko było więcej, ale jest to w jakiś sposób, słuchajcie, ocieplana bluza, więc naprawdę na zimę e, bardziej i nawet i tą wiosnę, która nadejdzie, żeby wyjść w samej bluzie na dwór, naprawdę gigaczad. Więc lecimy dalej. Lecimy, słuchajcie, dalej. Mam bluzę i jest to mega mocno podobna bluza do tego, co ja już mam, ale niestety ta moja bluza tak trochę się sprała. Pod tym kątem, że po prostu wiele razy ją ubierałem i niestety no, e, jej jakość już nie jest taka fajna, jak była, a jest to taka zwykła, e, bardziej taka zielono, zielono, hmm. Ciężko powinien sobie powiedzieć, co to jest konkretnie za kolorek, aż tak dokładnie się nie znam, z, z jakimiś takimi, słuchajcie, um, ciężko to nawet określić, co to dokładnie jest. Takie jakby kropeczki, kreseczki, słuchajcie, są na takiej bluzie, więc jest to zwykła, można by powiedzieć nawet basicowa bluza, słuchajcie, najzwyklejsza bluza, wiadomo, w rozmiarze X X L i z tego co widzę, ona była również na wyprzedaży. I pamiętam, że jak ją przymierzyłem, mówię, dobra, biorę, idealnie na mnie siedzi, cena jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc kochani, za takie ceny można robić zakupy. Totalnie, więc no, sto procent bawełny. Czego, czego chcieć więcej, słuchajcie? To już lepiej wybrać się do Sinsaya niż, słuchajcie, do Lumpa. No nie oszukujmy się, chociaż w Lumpie dawno nie byłem i wiem, że muszę się wybrać, bo muszę kilka rzeczy jakby zanieść do Lumpeksu, żeby zamienić sobie na taki kupon e, rabatowy, żeby móc sobie coś tam kupić, ale faktycznie można pewne smaczki wyhaczyć sobie w, jeśli chodzi o Lumpa. Fajne rzeczy można w Lumpie wyhaczyć, ale to muszę się wybrać jakoś na wiosnę, słuchajcie. No i tak jak mówię, ta bluzeczka fajna, ubrałem ją i zaraz wiedziałam, że ją biorę, słuchajcie, bo cena też była strasznie śmieszna, więc nawet, nawet gdyby było coś z nią nie tak, to i tak bym wziął. Za dwanaście ziko? Żal nie wziąć, żal nie wziąć. Lecimy dalej. Mam tutaj kolejną bluzkę, no i tutaj był duży nakład w ogóle, jeśli chodzi na bluzki, e, ponieważ ja dużo bluzek po prostu wyrzuciłem, bo już były w takim, a nie innym stanie. Słuchajcie, jest to koszulka i jest to zwykła koszuleczka czarna. Bardzo szedłem w taki basic w ogóle, bo jak widzicie, cała czarna bluza, yy, taka też szare spodnie stricte. Tu mamy stricte czarną koszulkę, czarną, nawet no, widzę, że nawet na y, aparacie nie widzicie, ale jest tu kieszonka w tym miejscu, jest kieszonka, po prostu jest to tak niewidoczne, jest to zwykła, cała czarna bluza, słuchajcie, cena piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, hit, po prostu dla mnie to jest czysty hit. Wziąłem z takim w sumie największym rozmiarem, bo wziąłem X X L, przyznaję wam się szczerze, wziąłem X X L i to nie jest tak, że ja nie wszedłem, wszedłem w nią idealnie, ale miałem wrażenie, że coś mi tu opiera, a mam wrażenie, że tutaj, jak mamy tutaj, że tak powiem, na, hmm, na rączce tutaj, tak o, przy, przy pachwie, o, tak to nazwijmy, to było za bardzo, za jakby ściśnięte i mówię, kurde, ej, to jest w sumie niewygodne, tu jest tak akurat, a tam było tak, że mnie to aż opierało tutaj, jakby, wiecie, ściskało mi tutaj. I mówię, dobra, okej, zobaczę inny rozmiar. No i faktycznie w tym większym rozmiarze jest ona troszkę za duża, ale tak jak już wam wspomniałam, wolę czuć, wolę mieć ten ciuszek większy, żeby czuć się bardziej swobodniej, bardziej taki po prostu pewny siebie, niż żeby on był gdzieś tam przyciasnawy, a tutaj po prostu jest troszkę więcej tego materiału i po prostu to nie jest tak ściśnięte i nie czuję, żeby coś mnie opierało, więc całkiem okej i cena też bardzo fajna, więc spoczko. Mamy kolejną rzecz, lecimy dalej. Słuchajcie, i kolejna. I to są, teraz pokażę wam trzy koszulki, chyba trzy, które tak mi się mega spodobały na stronie Sinsay, że już chciałam je zamawiać zaraz, jak już je zobaczyłem. Ale mówię, pojadę, zobaczę. I nie ukrywam, że musiałam jechać do, w ogóle dlatego pojechałam do dwóch Sinsay, Sinsay, do dwóch sklepów, słuchajcie, bo w jednym sklepie nie było tego, co chciałem. A pierwsze co, to mamy taką zieloną e, koszuleczkę, mega koszuleczka, mega fajna, słuchajcie, z napisem Always Look Up.
Arek i moje czytania po angielsku. Fajna, zielona, zwykła, basicowa, fajna koszuleczka, tylko że z napisem dodatkowym, który jest mega fajny. Fajnie on wygląda. Słuchajcie, cena piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena też mega, e, mega fajna, słuchajcie. Nie pokazywałam wam wcześniej w sumie indeksów, ale pozwólcie, że wrzucę wam po prostu w opisie, jak jeżeli znajdę na stronie i po prostu wam podlinkuję, gdybyście chcieli takie koszuleczki sobie kupić, bo jest naprawdę mega, mega fajna, mi się ona mega mocno podoba. Ciekawe, czy jak wrzucę ten materiał, to w sumie te koszulki jeszcze będą na stronie dostępne i do kupienia. Tego nie wiem, mam nadzieję, że tak. Lecimy dalej. Kolejna koszuleczka, słuchajcie, jest to taka właśnie, ni to beżowy kolor, ni to taki brązowiutki. Jest to koszuleczka, tak o, na środku z napisem special i, i, i coś tam po angielsku. <laughs> I powiem wam, że w ogóle wszystkie te wszystkie koszuleczki, czyli ta zielona, ta brązowo-beżowa i jeszcze jedna będzie taka też taka w brązowym kolorze. To są moje kolory, to są moje kolory, słuchajcie, tego chyba roku, taki właśnie beż, e, taki brązowiutki kolor, naprawdę mega, mega fajny kolorek, mi się on tak mega strasznie podoba. Chociaż na stronie wyglądało to troszkę inaczej, jakby był delikatnie jaśniejszy, ale naprawdę mega, mega fajna koszuleczka, zwykła, klasyczna i to jest z tej samej w ogóle chyba serii tego wszystkiego, bo z tego co widziałam na stronie weszło się jakby na jedną osobę, która miała koszulkę ubraną i bo można wybrać różne trzy kolory i wydaje mi się, że po prostu jest to, że tak powiem, ta sama koszulka, tylko w różnych kolorach i w różnych po prostu wersjach. I cena też śmieszna, bo piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, za taką cenę ubrać się w sklepie, wow, super, super. A nie ukrywam, że ja w porównaniu do tego, jak kiedyś robiłem zakupy, bo kiedyś naprawdę robiłem zakupy, że kupowałam droższe ubrania, to teraz naprawdę przeszedłem na taką po prostu styl, żeby to na mnie ładnie wyglądało, a nie żeby cena była jakaś wygórowana. Nie ukrywam, do dnia dzisiejszego dalej siedzę na Vinted i, i zamawiam fajne ciuszki, jeżeli coś się tam przytrafi. Ale no teraz jak sobie uzupełnię teraz kolekcję moich ubrań, to nie ma co w ogóle e, już więcej kupować, bo naprawdę ciuchów będę miał wystarczająco już dużo. Lecimy z jeszcze jedną koszuleczką. I tak jak już wam wspomniałem, ta kolejna koszuleczka też jest gdzieś takim w podobnych kolorkach, ponieważ jest to taki brązowiutki kolorek, taki, no myślę, że taki stricte właśnie brązowy, chociaż kamera widzę, że oddaje bardziej, nie wiem, tak widzę na podglądzie, że bardziej wiśniowy, z napisem Future, e, Future. Nie, nie, pozwólcie, że nie będę czytał. <laughs> Słuchajcie, i taką bluzuleczkę, bluzeczkę też mega fajna. Tak samo wszystkie te trzy koszuleczki, sto procent bawełny, przewiewne. Widzę, że delikatnie prześwitują, ale ja to lubię. Ja lubię, kiedy jest prześwit, kiedy widzę, że ta koszulka faktycznie może oddychać. I klasycznie tak samo, słuchajcie, cena piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I wszystkie po prostu są w tej samej cenie, w tej samej kolekcji, więc naprawdę mega, mega fajne. Mega mi się podobają.
Te koszulki i na pewno będę je nosił. I przejdziemy, słuchajcie, do rzeczy, których chciałem kupić, a ostatecznie nie myślałem, że w sumie zakupię, bo mówię ok, ale potrzebowałem. Ostatecznie potrzebowałem, bo robiłem też porządek w piżamach, a ja lubię chodzić w piżamach, nie lubię chodzić w bokserkach. Po domu lubię jak, wiecie, jest wentylacja powietrza. <laughs> Więc po prostu kupiłem sobie dwie piżamy. Kupiłem, a myślałem, że dwie wziąłem ostatecznie, ale nie, faktycznie jest jedna piżama. A, okej, nie wziąłem drugiej piżamy, mimo że ona mi się podobała, to nie było mojego rozmiaru. Dobra, są my w domu. I to taka stricte wakacyjna piżama, słuchajcie, palemki tutaj, holidays, normalny. Czuję się jak na wakacjach, nie? Więc taką bluzeczkę, koszuleczkę bardziej do piżamki i do tego, słuchajcie, takie mega luźne spodenki. One są mega luźne, bo tak teraz na nie patrzę, nawet nie wiem, gdzie tu jest przód, gdzie tu jest tył. O, tak one wyglądają. Więc mega duże, mega luźne. Mam nadzieję, że będą git, bo w sumie nie przymierzałem ich w sklepie, no bo piżamy tak zbytnio się nie przymierza. Ale faktycznie wziąłem jedną piżamę, miałam wziąć dwie, ale faktycznie jednego, jedna piżamka nie była po prostu w moim rozmiarze, po prostu. No bo ja duży chłopak, ja potrzebuję duże ciuszki, zobaczcie, no X X L musiał wlecieć, słuchajcie, na rejony. Piżama za, słuchajcie, czterdzieści ziko, to też uważam, że jest spoko cena, dwie dyszki, dwie dyszki. Żyć i umierać, słuchajcie, więc mam jedną nową piżamkę. No i słuchajcie, tak patrzę, a faktycznie mam coś tu jeszcze i mam coś jeszcze. Jest to świeczka, słuchajcie, wziąłem sobie świeczkę, bo nie ukrywam, że w końcu zacząłem zapalać te świeczki, bo to, że ja mam świeczki w domu, to wiem i może wy też wiecie, ale po prostu ich nie używam. Teraz zacząłem ich używać i wziąłem coś takiego i stwierdziłem, kurde, idealnie na y, początek wiosny będzie, czyli Sunday morning, taki poranny zapach, słuchajcie. Oj tak. Ona pachnie trochę jak takie świeże pranie też, słuchajcie, naprawdę. No, mega fajny zapaszek. Mam nadzieję, że będzie go czuć w mieszkanku, jeśli tak, to super. Jeśli będzie faktycznie taki fajny, wydajny i będzie go czuć, to myślę, że sobie nawet zakupię jeszcze jeden taki, bo naprawdę mega, mega fajnie pachnie. Tak on, słuchajcie, wygląda. Sunday morning. No i znalazłem jakiś paragon, słuchajcie. <laughs> Zobaczymy z jakiegoś to sklepu, oczywiście Sinsaya. O, dwudziesty siódmy styczeń to był, dwudziesty siódmy styczeń. Właśnie, trzy koszuleczki, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, faktycznie jedna piżama, czyli dobrze wam mówię, po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejna koszulka po piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale świeczka za dyszkę była. Słuchajcie, dyszka za taką świeczkę, wydaje mi się, że to cena jest całkiem, całkiem spoczko. Ja robiłem zakupy, słuchajcie, w Pruszczu Gdańskim, tam w Sinsayu i w Sinsayu, który jest w centrum handlowym Auchan. Tam robiłem, słuchajcie, zakupy dzisiejszych naszych ciuchów. Powiem wam tak, patrząc na to, ile rzeczy mam, a wydałem około dwieście złotych, Dobry deal. Mam wrażenie, że to naprawdę jest dobry deal, bo naprawdę dużo ciuszków nowych, e, dobrej jakości, nie jakiejś tam zajebistej, najlepszej, ale myślę, że one są naprawdę dobrej jakości. Bluza została kupiona specjalnie, żeby był poliester, żeby po prostu było mi ciepło. Um, Jak przyjdzie wiosna, żeby ubrać na siebie bluzę i heja, a nie żeby jeszcze kurteczkę na siebie wiosnę układać, bo ja akurat nie lubię, nie ukrywam, jestem w poszukiwaniu kamizelki. Szukam jakiejś fajnej kamizelki, bardzo mi się marzy kamizelka w kolorze takim musztardowym, w kolorze może wiśniowym, coś w tym guście, czy na przykład w kolorze beżowym, też fajnie by wyglądała, tylko aktualnie nie znalazłem takiej idealnej, jakiej ja bym chciał, więc jeżeli macie jakiś, jakiś protip albo jakiś podgląd na jakieś ciuszki, że na przykład widzieliście jakąś fajną kamizeleczkę dla Arusia, to dajcie znać, słuchajcie, no tu w komentarzu, możecie wrzucić w sumie linka, ja to dostanę jako spam i sobie wtedy przejrzę i może jakiś ciuszek akurat mi się spodoba. Tego nie wiem, wiem tylko tyle, że to już jest koniec tego haulu zakupowego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o kciuku w górkę. No i co? Ja z tego miejsca już uciekam. Do zobaczenia, do kolejnego spotkania. Cześć! Pa, pa! Do zobaczenia. Bye, bye.